Żurawie samojezdne, diagramy udźwigu. Jeśli chodzi o diagramy żurawi, mamy tutaj dwa rodzaje diagramów. Albo są to tabele, takie jak teraz tutaj widzimy, albo są to zwykłe takie diagramy liniowe. Na egzaminie Urzędu Dozoru występują oba rodzaje. Żeby zrozumieć te tabele, najpierw należy zrozumieć wszystkie ikony i skróty, które tutaj występują. Zacznijmy sobie od dołu. Tutaj mamy taką ikonkę 5,5 ton. Chodzi tutaj o balast, czyli przeciwwagę zastosowaną dla żurawia. Niektóre żurawie samojezdne mają możliwość dodawania lub zdejmowania balastu w celu zwiększenia lub zmniejszenia swojego udźwigu. Ten żuraw akurat ma zastosowany balast 5,5 tony. Kolejna ikonka pokazuje nam rozstawienie podpór. To znaczy, że ten żuraw musi mieć rozstawione podpory. No jest pokazane, na jakiej odległości one są rozstawione. Kolejna ikonka 360 stopni oznacza, że żuraw ma kąt obrotu 360 stopni, czyli pracuje w pełnym zakresie obrotu. Kolejna ikonka tutaj, metry na sekundę, oznacza dopuszczalną prędkość wiatru, dla jakiej żuraw może wykonywać pracę w danej postaci. Kolejna ikonka, mamy ilość sekcji wysięgnika. Oznacza to, że ten żuraw posiada aż 4 sekcje wysięgnika. No i teraz są różne opcje, jeśli chodzi akurat o ten diagram. To znaczy, że żuraw może pracować na różnych stopniach rozsunięcia poszczególnych sekcji. W zależności od modelu żurawia, niektóre pracują na takiej zasadzie, że nie ma możliwości regulacji stopnia wysunięcia konkretnej sekcji, tylko po prostu przy wysuwaniu teleskopu wysuwają się wszystkie równomiernie. Ten natomiast żuraw posiada możliwość takiej regulacji, dlatego to operator wybiera sobie, jaką konkretnie sekcję chce w jakim stopniu wysunąć. Kolejna ikonka N oznacza nam olinowanie, jakie występuje na zbloczu. To znaczy, że żuraw może mieć olinowanie zmienne. Znowu niektóre żurawie nie mają możliwości regulacji olinowania, a inne mają bardzo dużą możliwość takiej regulacji. Chodzi tutaj o ilość pasm liny nawiniętych na zblocze hakowe. Zasada mówi, że im więcej nawinięć na zbloczu jest, tym większy udźwig będzie miało urządzenie, ale mniejszą prędkością będzie wykonywało ruch podnoszenia.
Kolejna ikonka oznacza wysięg żurawia, czyli ten żuraw ma wysięg do 10 metrów, tak jak tutaj widzimy. Tutaj z kolei mamy długość wysięgnika, czyli maksymalna długość wysięgnika zgodnie z tą tabelą to mamy tutaj 27,3, tutaj również 27,3 metra. Ten wysięg może zostać osiągnięty poprzez, jak widać, różne możliwości wysunięcia konkretnych sekcji wysięgnika. Czyli jeśli mowa o parametrach tego żurawia, to oznacza to, że żuraw ma udźwig tutaj 7,8 tony, wysięg maksymalny 10 metrów i długość wysięgnika maksymalną 27,3 metra. Żuraw pracuje na czterech sekcjach wysięgnika, na rozstawionych podporach z przeciwwagą 5,5 tony i ma maksymalny kąt obrotu wieży, czyli 360 stopni. Maksymalna prędkość wiatru, jaka może wiać przy pracy żurawia, to mamy tutaj 14,3 metra, w zależności od tego, w jakiej postaci jest wysięgnik. No i pytania na egzaminie dotyczą na przykład tego, jak daleko możemy podać konkretny ładunek. No i pytanie brzmi, ile możemy maksymalnie podać na wysięgu 8 metrów, czyli tutaj, i na długości wysięgnika 17 metrów. No i teraz tak, długość wysięgnika 17 mamy tutaj i tutaj, w dwóch miejscach. No i teraz ile możemy podać? Tu możemy podać 4,4 tony, a tu możemy podać już 4,5 tony. Także odpowiedź brzmi, że maksymalnie możemy podać 4,5 tony, czyli tutaj. Bo zawsze szukamy tej wartości maksymalnej. Kolejne pytanie może być takie, czy mogę podać na odległość 6 metrów ładunek o masie 6,5 tony? No mamy tu odległość 6,5 metrów, czyli wysięg i ładunek o masie 6,5 tony. No widać, że mogę podać i 6,8, i 6,6, tutaj też 6,6, tu 6,7, czyli spokojnie 6,5 tony również mogę podać. Bo jeżeli mogę podać ładunek większy, to każdy mniejszy również mogę podać. I inny wariant pytania to jest pytanie typu, ile maksymalnie mogę podać na wysięgu 9 metrów na przykład na sekcję wysięgnika 00092. No i mamy sobie tutaj 9 metrów wysięgu i szukamy sekcji 00092. No to mamy to tutaj. 00092. I widać, że możemy maksymalnie podnieść tą wartość, czyli 3,7 tony. Najważniejsze na egzaminie oraz w późniejszej pracy operatora jest właśnie znajomość tych tabel i diagramów, żeby każdy operator umiał odczytać, ile może podnieść w danym momencie, co musi zastosować, żeby nie było z tego jakiegoś poważnego wypadku. Weźmy sobie kolejny diagram. No i mamy tak. Jakie są parametry pracy tego żurawia? Maksymalny udźwig 35 ton. Maksymalny wysięg 14 metrów. Długość wysięgnika maksymalna 30 metrów. I pytanie typu, ile mogę maksymalnie podać na odległość 7 metrów, czyli w tym przypadku tutaj 7 metrów wysięgu, przy długości wysięgnika 29 metrów, czyli tutaj. No i mamy maksymalną wartość 9 ton. Tyle maksymalnie mogę podać. I pytanie powiedzmy odwrotne, czy mogę podać ładunek o masie 8 ton na odległość 10 metrów, czyli w tym przypadku tutaj, i na długości wysięgnika 20 metrów na przykład. No, tu mam na przykład długość wysięgnika 19,6, a tu mam 24,8. Więc jeżeli ktoś mnie pyta o długość wysięgnika 20, to znaczy, że ja muszę już patrzeć na tą część, gdzie jest 24,8, bo tutaj mamy tylko do 19,6. Jeżeli przekroczymy 19,6, to wchodzimy w tą tutaj już sekcję. No i pytanie brzmiało, czy mogę podnieść ładunek o masie 8 ton? Mogę. Jak najbardziej. Tutaj mamy już typowy diagram. Jeśli chodzi o typowy diagram, no to również muszę umieć odczytać parametry. Maksymalny udźwig. Zawsze w tym przypadku na początku 14 ton. Maksymalna wysokość podnoszenia mamy tutaj, czyli 25 metrów. Maksymalny wysięg, czyli tutaj, no to mamy 18 metrów. Czy żuraw pracuje na podporach? Jak najbardziej są pokazane. No i teraz pytanie typu, ile maksymalnie mogę podać kilogramów na odległość 6 metrów? No i mam tutaj powiedzmy 6 metrów. I patrzę, tu mogę podać 5,5 tony, ale jak pojadę trochę wyżej, to tu już mogę podać 6,15 tony. No i wychodzi na to, że to jest najwyższa wartość, czyli 6,15 tony. Kolejne pytanie, ile maksymalnie mogę podać na odległość 10 metrów, czyli tutaj. No i mamy. Tu mamy 2,5 tony, ale jak pojadę wyżej, mam 2700, czyli maksymalna wartość będzie 2700. Czyli zasada jest taka, że należy spojrzeć na całą możliwość wysięgu konkretnego, w tym przypadku 10 metrów, bo nie zawsze jest tak, że niżej mogę podnieść więcej, a wyżej mniej. Czasami są przypadki odwrotne, jak tutaj widać. Więc należy przejrzeć cały wysięg. Na egzaminie najlepiej posiadać albo linijkę, albo przyłożyć sobie po prostu kartkę i zobaczyć, jak ten wysięg przebiega. Ponieważ testy są drukowane, dostaje się na kartkach, więc to taka kartka czy taka linijka bardzo nam pomoże. I na przykład pytanie, czy mogę podać ładunek o masie 1,4 tony na odległość 14 metrów? Patrzę sobie. 1,4 tony mam tutaj i mam odległość 14 metrów. Czyli jak najbardziej mogę. A czy mogę podać ładunek o masie 2 tony na odległość 12 metrów? No i patrzę sobie, 12 metrów mam tutaj, ale na 12 metrach mam maksymalnie tonę 900, czyli 2 ton już nie mogę podać tak daleko. Weźmy sobie kolejny przykład tutaj. Tu mamy znowu tabelę. Ta tabela już jest trochę rozbudowana, ale to dlatego, że jest to taki dość nietypowy żuraw. W nagłówku mamy napisane, jaki to model, Hydros T351 i że pracuje na podporach, czyli jak będzie pytanie na egzaminie, czy jest to diagram dla pracy na podporach, jak najbardziej tak jest w nagłówku. Dlaczego ta tabela jest taka rozbudowana? Ponieważ mamy tutaj podział. Tu mamy długość wysięgnika głównego bez czwartej sekcji wysuniętej. Tutaj mamy wysięgnik główny plus czwarta sekcja. Tutaj mamy wysięgnik główny plus wysięgnik pomocniczy. Wysięgnik pomocniczy to tak zwany bocian, czyli do przedłużenia wysięgnika o dość znaczną odległość, ale na małe ładunki. A tu mamy wysięgnik główny plus czwarta sekcja plus wysięgnik pomocniczy. Widać ewidentnie, że na początku udźwig żurawia to 16 100 kg.
Ale przy wszystkich sekcjach wysuniętych łącznie z tym bocianem to już tylko 1980 kg, czyli dość znaczny spadek udźwigu. I mamy też tutaj podział, że w niektórych przypadkach żuraw ma inny udźwig z boku, a inny z tyłu. I na egzaminie trzeba dokładnie czytać pytanie, żeby się nie pomylić. Jest tu takie przykładowe pytanie mówiące, ile maksymalnie można podnieść na wysięgu 9 metrów. I mamy 10 590 z tyłu, tak, to się zgadza. 8050 z boku, no tu tak jest, ale okazuje się, że tutaj jest aż 8900 z boku. Czyli ta odpowiedź będzie wtedy błędna. Dlatego dokładnie czytajmy pytanie i patrzmy sobie, czy pytanie dotyczy tej sekcji tabeli, czy tej sekcji tabeli, czy może tej, czy może tej. Jeżeli będzie pytanie, jaki jest maksymalny udźwig żurawia przy wysunięciu głównego wysięgnika i wysięgnika pomocniczego, no to wtedy jesteśmy tutaj w tej części tabeli, no i mamy 4120 kg. Tak należy czytać ten diagram. Kolejna tabela i znowu na razie musimy sprawdzić, czy umiemy tutaj to rozszyfrować, czyli mamy tak, podpory rozstawione w pełni, 360 stopni kąt obrotu, czyli pełny, balast aż 50 ton i mamy długość wysięgnika do 60 metrów, wysięg 30 metrów i aż 5 sekcji wysięgnika też z możliwością, jak widać, różnego stopnia wysunięcia. No i mamy tak, maksymalny udźwig 97 ton na wysięgu 5 metrów. Na wysięgu 6 metrów już nam spada do 87 ton. No i pytanie typu, ile mogę maksymalnie podać kilogramów na odległość 18 metrów przy długości wysięgnika 20 metrów? Czyli patrzę sobie. 18 metrów wysięg, 20 metrów długości wysięgnika będzie tu, gdzie jest 20,1 i wychodzi mi tutaj, że mogę maksymalnie podać 22,6 tony. I pytanie kolejne.
Ile maksymalnie mogę podać na odległość na przykład 26 metrów, czyli tutaj, wysięgnikiem o oznaczeniu 92, 92, 92, 92 i również 92. Czyli w tym przypadku to będzie ostatnia, przedostatnia część tabeli i wysięg 26 metrów, czyli mamy tutaj 11,1 tony. Każdą z tych tabel czyta się w zasadzie tak samo, no tylko różnią się one parametrami, więc należy dobrze spojrzeć, jakie są parametry tego konkretnego żurawia. Rzadko zdarzają się jakieś odstępstwa od tych tabeli, gdzie będą jakieś, powiedzmy, inne oznaczenia. Jeżeli zdarzą się jakieś inne oznaczenia, no to na pewno w instrukcji eksploatacji żurawia będą opisane, tak żeby każdy operator mógł spokojnie zrozumieć, jak czytać tą tabelę, czy jak czytać diagram. Weźmy sobie może jeszcze jakieś kontrolne pytanie. Jaki jest maksymalny udźwig na wysięgu 16 metrów, czyli tutaj, i na długości wysięgnika 39, czyli tutaj. No to mamy 24,2 tony. Weźmy sobie kolejny przykład. Tutaj znowu mamy diagram zwykły, no i parametry. Maksymalny udźwig na początku samym 22 tony. Maksymalna wysokość podnoszenia tutaj, gdzie hak jest pokazany, 24 metry. Maksymalny wysięg tutaj 22 metry. I pytanie typu, ile maksymalnie mogę podnieść na wysięgu 8 metrów, czyli tutaj. No mam 9 ton, to jest mój maks. Ile maksymalnie mogę podnieść na wysięgu 14 metrów na przykład. No i mamy sobie tutaj 3,7 tony. I pytanie, czy mogę podać ładunek o masie 2 tony na odległość 18 metrów? 18 metrów mam tutaj. Jak pojadę sobie tym wysięgiem 18 metrów do góry, no to wychodzi mi tu, że mogę podnieść tu 2,1 tony. Pytanie brzmiało, czy mogę 2 tony tam podać? No to skoro 2,1 tony mogę podać, to również 2 tony też mogę tam podać. Zawsze, jeżeli mogę podać ładunek większy, to również te mniejsze też mogę podać.
Weźmy sobie jeszcze taką informację, że żuraw pracuje na podporach, ponieważ też jest widoczne, że są rozstawione. Jeżeli by było takie pytanie, na przykład nawet na części praktycznej, bo też się może zdarzyć przy konkretnym żurawiu na części praktycznej, czy mogę podać ładunek o masie 7 ton na odległość 10 metrów? No i patrzę sobie, odległość 10 metrów mam tu. Tu mam 6,1 tony, tu mam 5,7, tu mam znowu 6,1. Pytanie brzmiało, czy mogę podać 7. No nie mogę. Maksymalnie 6,1. Także tak należy czytać te diagramy. Następny przykład, również tabela. Tutaj już u góry mamy napisane tak, że przeciwwaga jest zastosowana 9,7 tony, że podpory są wysunięte w takim stopniu i że długość wysięgnika jest do 40 metrów. Maksymalny udźwig to mamy tutaj 50 ton, maksymalny wysięg 24 metry. I pytanie, ile maksymalnie mogę podać na odległość 10 metrów przy długości wysięgnika, 10 metrów tutaj, przy długości wysięgnika 30,4 metra. No i wychodzi mi 11 ton. I pytanie odwrotne. Czy mogę podać ładunek o masie 6 ton na odległość 14 metrów i na długości wysięgnika 40 metrów? Czyli 14 metrów wysięg, długość wysięgnika 40 metrów, maksymalna wartość tutaj to mamy 5,9 tony, czyli 6 ton już podać nie mogę, tylko 5,9. I ostatni taki przykład. Ile maksymalnie mogę podać kilogramów na odległość 8 metrów, czyli tutaj, przy długości wysięgnika na przykład 35. No i znowu nie mam konkretnie 35, ale należy wtedy przyjąć wartość 37. No i wychodzi mi 9,2 tony. Tyle mogę maksymalnie podać. I weźmy sobie ostatni przykład, jaki występuje na egzaminie. Tu znowu mamy tabelę i mamy tak. Maksymalny udźwig żurawia 50 ton, maksymalny wysięg Jest w tabeli 38. Jakby nie ma tutaj już wartości żadnej, ale tak tabela przewiduje, czyli należy przyjąć, że to jest maksymalny wysięg faktycznie. Po prostu no, nie można tam żadnego ładunku podpiąć. Maksymalnie możemy podpiąć ładunek na wysięgu 36 metrów i wtedy mamy 0,7 tony. Długość wysięgnika 40 metrów maksymalna. I pytanie, ile maksymalnie mogę podać na odległość 14 metrów, czyli tutaj, i długości wysięgnika 25, czyli tutaj. W tabeli mamy 8,1 tony. I jeszcze jedno pytanie. Czy mogę podać ładunek o masie 10 ton na odległość 10 metrów, czyli tutaj 10 metrów wysięgu, i długość wysięgnika 30 metrów. No, nie mając konkretnie 30, muszę przyjąć 32,5. I wychodzi mi 9,9 tony, czyli 10 ton już tam podać nie mogę. I znowu ta tabela, tak samo jak każde inne tabele poprzednie, no pokazuje w zasadzie te same informacje, czyli należy pamiętać, że po tej stronie tutaj mamy wysięg, tak jak ta ikonka nam pokazuje. Tutaj mamy długość wysięgnika, czyli od 10 metrów się zaczyna do 40 maksymalnie, a tutaj w całej tej tabeli mamy przyjęte udźwigi. Czyli w zależności od tego, na jakim wysięgu jestem, na jakiej długości wysięgnika jestem, mam konkretny tutaj udźwig z tej tabeli. Jeżeli wychodzi mi na przykład, że mogę podnieść, załóżmy tutaj, 23,8 tony, to mogę tam również podnieść każdy mniejszy ładunek niż 23,8 tony. Tak należy to rozpatrywać. Dziękuję bardzo.